Sklep Fortnite dnia dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. A w sklepie znajduje się dalej te anime skiny, których nikt raczej nie kupił. Ich kilofy, ich emotki. Tej na pewno nikt nie kupił, bo jest za droga. To może ktoś kupił, bo jest fajna. Róże dla, dla Julii dostałem od widza. Dziękuję. Telefon wielofunkcyjny. Cień Valentin. Emotka. Kolejna emotka. Kolejna. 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 Harley Quinn dalej w sklepie. Pointa w sklepie. Tłuczek Harley w sklepie. Kamuflaż Bloodsporta w sklepie. Miecz Argusa w sklepie. Bloodsport w sklepie. Kobieta Kot jest dalej w sklepie. Kocie pazury w sklepie. Skiny Toga. Pakiet Dabi oraz pakiet Tomura. Gluciarz, plastikowo-pobiorowa, dyspozytorka, afera, szykana, psotnica, siatka, upiorowiec, zwiadowczyni galaksji, galaktyczna crossfaderka, galaktyczna grapplerka, tytan, to nikogo nie interesuje, Spider-Man dalej w sklepie, Mia, Baseball, Spider-Man numer dwa, Spider-Man numer trzy, Spider-Man numer cztery, Kastet, emotka, Kill Off, Spider-Man numer pięć, Spider-Man numer sześć, topory, tłuczek, rebeliant, malowanie, rozdroża, buntowniczka, bodzio, manekin, łepetyna, emotka, malowanie, kolejne oraz takie, emotka, fajna, O G, Ryu, jej plecak, jej kill off, pieski dalej w sklepie, taki, taki, ich plecaczki, które niczym się nie różnią, nie wiem czemu to nie jeden styl, taki, taki i kilofy, nie wiem czemu nie są jednym kilofem i po prostu nie mają styli. Malowanie, kolejne plecaki, Jordany, Jordany, Nike, Nike, Korki, Pegasusy, Cortezy, Jordany, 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 Air Force'y, Jordany, Diestro, taka fura, koła, koła, dopalacz, Ninja, kill off, emotka, Loose Fruit, kill off, emotka, Flex Power, Laser Beam, kill off, emotka, Hatsune Miku dalej w sklepie, emotka, kolejna, mikrofon, perkusja, światło Miku, bas, perkusja, kejtar, bas. No i z pakietów nic nowego. Natomiast jest już nowy pakiet startowy, więc jeśli byście go kupowali, to z góry bardzo dziękuję każdemu za zakupy z kodzikiem Snajper, podłoga Fort, podłoga ty. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, zostawcie łapkę, zostawcie suba.